Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj, o, jest was tak dużo, hej, hej! Witam się z wami. Ja tutaj właśnie dzisiaj prowadzę ostrą dyskusję na temat racuszków. Bo matka próbuje mi wcisnąć, że racuszki są lepsze od karkóweczki. No, będzie jak z tymi gołąbkami. Myślałam, że piórami popluję, a kapucha była ble. Oj, młoda, młoda, ty jeszcze się nie nauczyłaś. Nie brać wszystkiego na serio, co ta nasza mamuśka wygaduje. Przestań, mówi ci, że racuszki są lepsze, a i tak nie dostaniesz, bo są z cukrem. Kobitki, kobitki, spokój, spokój, słuchajcie, najlepszy obiad to wróbel w garści. To jest przynajmniej pewny obiad, dobry, więc ja lecę nam coś załatwić.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've
Matka w swoich lakierkach wyścigowych. Najlepsze buty na tą pogodę. Ja wiem, że najlepsze, ale ja ich nie wypuszczam. Nie, nie. Bo pada. O, ktoś tutaj już zapiał. Cześć, dzień dobry. No zobaczcie, na razie siedzimy. Kiszka. Ja pierdzielę, klakson. Jak ty wyglądasz? Wiecie co, wczoraj przyjechała, ja wam zaraz pokażę. Wczoraj dostały świeżą belę siana. I dzisiaj podejrzewam, że będzie dramat. Tu jest, widzicie, świeża, nowiutka bela siana, bo już tamta się pokończyła. I chłopaki kochają. Ale to kochają w taki sposób, ale klaksona to jeszcze w życiu nie widziałam takiego uczaskanego. Naprawdę, on jeszcze... No pobił rekord. Przecież ty masz same siano na sobie. Buziaczek. O Jezu, ale był słodziutki. To mi tu dmuchasz. Tak mi tu dmuchasz. Alwutek, no dawaj przywitać się. Co to z tobą, Alwutku, dzisiaj? Nie możesz się przebić? Chodź, Alwuś. Miku, puść go troszkę. Przesuń się kawałek. Chodź, Alwutek. O, Klaksiu też. O, patrzcie, Klaksiu, chodź. Boże, Klaksiu, Klusiu. Już mi się chłopaki mylicie. O, był buziaczek. Kluniu, Oluś. Chłopaki, nie wstydziuchajcie. No to przejdź dalej i teraz ty puść Kluska. Chodź, Klusek.
Chłopaki, ja mam nadzieję, że to przestanie padać. Będę mogła was za chwilę puścić. Tak? Tak, pani kierownik. Też byś chciała, żeby wyszły, tak? Ojej, ojej. Witam się z wami serdecznie ponownie w dniu dzisiejszym. Słuchajcie, wiecie co się stało? Ano, stało się po prostu takie coś, że nagrałam dla was vloga całego, nawet dość długiego, ponad dwudziestominutowego, na zwolnionym tempie. I naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, ponieważ yy, jakoś nie zauważyłam, żeby, to znaczy ustawienia w aparacie mogły się zmienić, bo tutaj zwróciłam uwagę, że jest to, ten przycisk jest w tak głupkowatym miejscu, że naprawdę, także ja usiadłam do montażu i okazuje się, że nie mam dla Was vloga na dzisiaj. Więc yy, postaram się Wam pokrótce streścić, co robiłam. Więc tak. O szóstej rano była pobudka. Zrobiłam dzisiaj na obiad racuchy, ugotowałam zupkę jarzynową. Oczywiście awantura o racuchy była straszna, bo Matylda y, myślała, że, że to w ogóle dla niej tak kocha ciasto drożdżowe, że to jest niesamowite. No i postawiłam sobie dzisiaj ambitnie, żeby sobie sporo tych porządków zrobić. Posprzątałam sypialnię, po, posprzątałam pokój zwierzeń, <clears throat> czyli to oto pomieszczenie, gdzie się tutaj znajdujemy. Tutaj dla Was kręcę właśnie, kręcę, tu też czasami coś do Was gadam, ale tu generalnie montuję filmy i pracuję. Także troszkę dzisiaj się już narobiłam, no ale myślę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo przynajmniej trochę będę miała już ogarnięte. A zobaczcie, pokażę Wam zaraz. To jest ta paprotka, którą przy Was oskubałam. Przyniosłam ją tutaj na górę dzisiaj i myślę, że ona tutaj docelowo będzie stała. Zobaczcie, jak ona tu skęsniała. Normalnie nie idzie tego rozdzielić. Tak, tam jeszcze z tyłu nie do końca, ale ten przód poszła pięknie dziewczyna. Także myślę, że tutaj będzie dużo, dużo lepiej. No i tak, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda, także dzisiejszy vlog jest bardzo, ale to bardzo zagrożony. A, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co jest takie dość istotne z ogłoszeń parafialnych. A, słuchajcie, coś Wam przeczytam, bo aż zrobiłam sobie screena, bo się tak uśmiałam. Zaraz, już moment. Znajdę sobie to i zaraz Wam to przeczytam. Fakt autentyczny.
Yy, czekajcie. Anuluj. Fakt autentyczny. Zdjęcie dodane przez jednego z parafian. Normalnie czat. Czekajcie. Ja was tu postawię, żeby was tutaj tak nie trząść. Proszę się rozsiąść. O, wygodnie. Tak. Nie spadnijcie, bo ja już z tą kamerą to powiem wam szczerze, dzisiaj to mam jakieś... I to jest fakt autentyczny z Warszawy, ogłoszenie parafialne. Przyszła niedziela to niedziela palmowa, czyli męki pańskiej. Palmy kupione przed, bram, przed bramami kościoła nie przyjmują na siebie wody święconej. Zaopatrujemy się w palmy przed kościołem, a nie u handlarzy, którzy w, ram, w ramach ludzkiej naiwności kręcą swój biznes. Powiem, że nie skomentuję, bo to się chyba nawet nie chce komentować. Ale tak, moi drodzy, teraz zostało nam równo tydzień do świąt. Podejrzewam, że nie ja, nie ja jedyna dzisiaj atakuję, bo jeszcze chciałam sobie posprzątać łazienkę na dole. Już tak na... no tak porządnie, żeby sobie ją później tylko odświeżyć i żeby było ok. Jeszcze mi się pierze i suszy pościel, także zmienię pościel. I właśnie w ten weekend chciałam sobie troszkę podgonić, no bo wiadomo, że już ten ostatni tydzień to będzie taki, wiecie, i praca, i to, i tamto, więc tego czasu będzie mało. Ale nie dajmy się zwariować. Nie dajmy się zwariować. Wiadomo, że przecież sprząta się codziennie, co, jakiś, co jakąś chwilę robi się takie większe porządki. Więc naprawdę to już nie są czasy, że trzeba odsunąć każdą jedną szafę i tam wylizać na błysk, no bo no umówmy się, sprzątamy na bieżąco i nie dajemy się zwariować. Alpaczki dzisiaj niestety, ale siedzia, siedzą cały dzień, bo dopiero teraz jakieś piętnaście minut, słuchajcie, nie pada. Jakieś słoneczko zaczęło wychodzić, ale jest Armagedon. A już tak korzystając z tego, że i tak straciłam tego vloga, i tak straciłam, bo nic z tego nie będzie, wiecie co, ja was tutaj jeszcze podpytam. Jeżeli ktoś może mi powiedzieć, bo ta maranta... A co ona tu ma? Czekajcie. Co to jest? Ej, to jest liść, czy to jest kwiat? Bo wiecie co? Czy to będzie coś kwitło? Czekajcie.
To jest dla mnie tak zagadkowy kwiatek. Ja nigdy w życiu nie miałam maranty. Ja sobie to kupiłam, bo mi się to podobało. Ja już naprawdę nie wiem. E, nie, czekajcie, to chyba zaczyna kwitnąć. To chyba są kwiatki. No gdzie liść? No co ja głupoty opowiadam, no przecież to w ogóle nie wygląda na liście. To może dopiero zakwitnie. No zobaczymy. Zobaczymy, bo powiem wam szczerze, że jakoś mnie bardzo intryguje ten kwiatek. Wiecie co, jeszcze tutaj tak siedząc, siedząc i edytując dla was to moje biedne wypociny. Kurczę, normalnie jestem taka zła, wiecie co, pierwszy, w sumie to mi się trzeci raz zdarzają takie przeboje. Raz miałam coś takiego, że w ogóle mi nie widziało plików. To nie, to już było dwa razy. No a teraz, żeby nagrać cały materiał w zwolnionym tempie, ale że mi nie dało do myślenia, że patrzysz, już tyle minut mam tak długo, no. Powiem wam, czekając na to, aż mi się właśnie przerzucą pliki, yy, sprawdziłam na szybko, jak barwić pisanki naturalnie. I teraz mamy, którego ze sposobów nie znałyście? Może tak, o właśnie, którego ze sposobów nie znałyście? Kapusta czerwona daje kolor niebieski. Burak daje kolor, no jak na moje oko to to taki buraczkowy, czerwony. Dynia i marchewka daje kolor pomarańczowy. Kawa i łupiny z cebuli daje kolor brązowy. Kurkuma i szafran taki bardzo ładny żółty. Natka pietruszki kolor zielony. A kolor pomarańczowy łupiny czerwonej cebuli. No, to jest dość ciekawe. Znaczy, większość tych sposobów oczywiście znałam, ale na przykład, że kawą można farbować jajka, to nie wiedziałam. Nigdy tego nie robiłam. Aha, bo to na brązowo to jest kawa zmieszana z łupkami cebuli, natomiast same łupki cebuli dają pomarańczowy kolor, a taki ciemnobrązowy dają teoretycznie farbowanie jajek na żółto. Do niedużego naczynia wlej półtora litra wrzątku, dodaj cztery łyżeczki kurkumy, trzy łyżki soli i trzy łyżki octu spirytusowego. Zanurz jajka w roztworze wody, kurkumy, soli i octu i zostaw aż do uzyskania pożądanego efektu. Intensywny żółty kolor powinnaś uzyskać już po dwóch godzinach. Kurczę, to długo. Dwie godziny?
To te barwniki chemiczne, chemia to jednak ma moc, słuchajcie, jak tutaj wsadzisz, to po pięciu minutach wyciągasz jajo jak ta lala, z palców zmywasz przez dwa dni, przez całe święta. Masakra. A tu w soku z buraków? Nie piszę, jak długo trzymać. A nie, piszę. Nie, to w cebuli piszę. Jak naturalnie zafarbować jajo na zielono? Potrzebny będzie świeży szpinak lub natka pietruszki, jajka, woda, ocet. W małym garnku ułóż ciasno liście szpinaku lub natki pietruszki, zalej całość wodą i doprowadź do wrzenia. Następnie włóż do garnka jajka, tak aby liście je okrywały i gotuj jeszcze piętnaście dwadzieścia minut. Odstaw garnek na całą noc lub dłużej, jeśli chcesz uzyskać intensywniejszy kolor. Wiecie co? Wszystko ładnie, pięknie i fajnie z tymi kolorami. I wiadomo, że naturalne sposoby są super, ale to jest takie upierdliwe. Przed świętami masz tyle zajęć, tyle pracy, tyle roboty. Jeszcze pamiętaj o tych jajkach, żeby na następny dzień, znaczy dzień wcześniej zrobić, żeby były. Nie, no, najlepszy sposób to jest sprawdzona cebula. Ja ostatnio, słuchajcie, przyniosłam z Biedronki łupki po cebuli. Wzięłam parę cebuli, wyzbierałam wszystkie te cebule, a to już Wam chyba opowiadałam. Wszystkie te łupki, co tam były, mówię, dobra, będzie już na święta. No i mi wyrzucili. I widzicie, kradzione nie tuczy. Kradzione nie tuczy. Ukradłam łupki, to ukradnięto i mi. Także nie bierzcie ze mnie przykładu. Nie bierzcie ze mnie przykładu, moi drodzy. Nic Wam tutaj już dzisiaj nie wyczaruję, bo powiem Wam szczerze, że już mi się... A, wiecie co ja Wam miałam powiedzieć? To jeszcze Wam szybko to powiem i uciekam. Słuchajcie, do świąt vlogi zostają w takim, w takim formacie, to znaczy o takiej godzinie jak są. Natomiast po świętach będziemy się spotykać o siódmej rano. Z tego względu, że ja nie wyrabiam się czasowo. Po prostu się nie wyrabiam, a myślę, że dla Was to jest totalnie bez różnicy, czy Wy obejrzycie vloga o osiemnastej czy o siódmej rano. Bo ja jak idę do pracy, to czasami jestem w domu o piętnastej, a tak naprawdę, żebym ja zdążyła dla Was tego vloga wrzucić, to o szesnastej muszę mieć już skończonego go nagrywa, no, nagranego po prostu, żeby zacząć go wrzucać, żeby do tej osiemnastej się wyrobić, bo Powiem Wam szczerze, że akurat zanim mi się to wyrenderuje, zanim się, zresztą to tam nie, pewnie Was nie interesuje, ale tak czy inaczej po prostu się nie wyrabiam czasowo, więc będą o siódmej rano z tego względu, że no ja będę miała jeszcze cały wieczór i nawet jak ja sobie o dwudziestej drugiej do tego vloga usiądę, to ja go sobie na spokojnie na rano zrobię. Także do świąt jeszcze tak jak jest, no chyba, żeby się coś wydarzyło, a tak to przechodzimy na godziny poranne. Także takie ogłoszenia parafialne na, na tym kanale dzisiaj. Sorry, że tak wyszło. Jestem cholernie zła, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dziękuję Wam pięknie za to, że przyszliście. Dzięki za komentarze, łapki w górę. Dzięki za to, że jesteście. Do jutra. Cześć, pa. I mam nadzieję, że jutro mi się już nic nie skopie, bo się wścieknę naprawdę porządnie.
Widzisz, Matylda, to wszystko twoja sprawka. Tak pomstowałaś na te racuchy, że się nam racuchy w końcu nie nagrały. No, nie nagrały nam się. Matce się wszystko, znaczy nagrało się, ale wszystko w zwolnionym tempie, także pomagałaś psiątać, tak, pies tak pomagał, jasne, jasne. Racuszki dobre były, co? Dobre były racuszki. Matylda wyjątkowo lubi wszystko, co drożdżowe. Matko, tak wyczuje drożdżowe ciasto, że to jest aż niesamowite. A teraz tutaj, słuchajcie, ona tu pilnuje, bo tu w tej szufladzie są miętuski. Są cukierki miętowe i to, to jest po prostu, ten pies jest niemożliwy. Miętuski tutaj normalnie pachną i no i tak sobie tutaj razem robimy dla Was vloga. <laughs> Mati, jak tam? O, ty już jesteś męczona, co?